Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na otwarciu sezonu w Jasnej na Chopoku. Chopok za mną, szczyt Chopoka za mną, a tu wspaniałe widoki na Tatry. Warunki, jak widać, <laughs> jackowe. Pogoda super, śniegu sporo jak na ostatni dzień listopada. E, przyszło mi przyjechać tutaj pod Chopok do Jasnej, aby pokazać Wam, jak wygląda Chopok na pierwszym dniu nowego sezonu, e, powiedzieć kilka słów na temat nowości, no i oczywiście zachęcić Was do przyjazdu do tego ośrodka. Jak dzisiaj się jeździło, jakie były warunki, pewnie się domyślacie, ale zapraszam do oglądania.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Pierwszy etap podróży zakończony. Była taksówka, jeden pociąg, drugi pociąg, kolejna taksówka i jestem już w Subaru Polska po odbiór samochodu, którym będę miał przyjemność pojechać do Jasnej na Słowacji. Tym razem po Outbacku, który stoi tam i wygląda znajomo, bo już takim byłem we Włoszech, a ten jest wyjątkowy, bo był prezentowany między innymi na Snow Expo. Przyszedł czas na taką nowinkę, świeżynkę od marki Subaru, czyli takim samochodem dzisiaj będę miał przyjemność pojechać i jest <laughs> duża szansa, właśnie patrzę na opony, że będę miał okazję sprawdzić ten samochód w warunkach zimowych. Jak się sprawdzi, postaram Wam się też krótko opisać.
I jak wam się poko- podoba pokoik? Gdzie tu jakieś światło jest? Trochę wody, herbatkę zrobimy. Powiem wam, że jestem tu pierwszy raz, to znaczy w Beszanowej byłem kilka razy już, w sensie w aquaparku, ale w tym hotelu Aquamarine, Aquamarina, Aquamarine jestem pierwszy raz i powiem wam, że no szacun. Jak jeszcze do tego dojdzie dobre jedzenie, kwestia a, tego, że jest tutaj aquapark, możliwość jazdy na rowerach, bo byłem tutaj w lecie na rowerze. No, robi się z tego ciekawe miejsce i bardzo blisko naszej granicy. Dobrze, komóreczka się ładuje, zaraz kamera też zostanie podłączona. E, może napiszcie w komentarzu, pod spodem napiszcie komentarz, czy byliście tutaj, czy byliście w Beszanowej w ogóle i czy byliście w samym hotelu. Ten wyjazd to będzie naprawdę długi. <laughs> Jak widzieliście, sam dojazd tutaj na Słowację był dosyć ciekawy. Taksówka, pociąg, pociąg, taksówka, Subaru. A propos Subaru, to też wyjaśnię, że podpisałem umowę z Subaru i będę Subaru teraz jeździł w najbliższym czasie, więc nie dziwcie się, że to Subaru się będzie pojawiać w moich filmach. Myślę, że to jest samochód jak najbardziej właściwy, jeżeli chodzi o osoby, które jeżdżą na narty, które jeżdżą po górach, które jeżdżą w trudnych warunkach atmosferycznych. Subaru tu się idealnie wpasuje. I myślę, że to jest, jest to też samochód, który a, może być zaakceptowany przez grono osób aktywnych. Mam nadzieję, że, że samochód także będzie mi towarzyszył w lecie, że będziecie mogli zobaczyć jego zalety także latem. Ale na razie przed, przed nami zima, więc Subaru będzie nam gościło przez cały sezon zimowy. A jakie są w ogóle plany? Plany są takie, że dzisiaj przyjechałem do Beszanowej. Fajnie, bo mogę Wam pokazać znowu coś nowego. Znowu jakiś nowy obiekt, nowy hotel. Pierwszy raz tu jestem, więc chętnie Wam pokażę, być może ktoś skorzysta. Druga sprawa to pewnie zaraz gdzieś pójdę, tylko przyjedzie reszta grupy, bo tu jeszcze paru dziennikarzy z Polski przyjedzie i idziemy pewnie na, na basen, wykąpać się trochę, wygrzać kości, pewnie jakaś sałańka, tam oczywiście kamery nie zabiorę.
A jutro? A jutro będzie <laughs> pewnie w tym samym odcinku, ale dla mnie będzie coś wyjątkowego, coś, czego jeszcze nie robiłem nigdy w życiu. I jestem bardzo podekscytowany, bo będzie to wyjątkowa rzecz. Nie będę zdradzał teraz, tylko, tylko, tylko po prostu zobaczycie to później na filmie. Natomiast osoby, które oglądają moje social media, czyli Facebooka, Instagram, gdzie serdecznie Was zapraszam, już wiedzą, bo już tam pewnie zdjęcia i filmy były wstawione. A potem, a potem dalej, e, jutro wieczorem do Jasnej pod Chopokiem, gdzie w sobotę i w niedzielę będzie otwarcie sezonu. Będą pierwsze narty, ma być czynnych około dziesięć kilometrów tras. Wszystkiego, wszystkiego się dowiem na miejscu i oczywiście Wam wszystko pokażę, jak to wygląda. Dzisiaj pogoda nieszczególna, ale na weekend ma być dużo lepsza, a niedziela podobno ma być petarda. Więc tego się trzymajmy. Natomiast dla mnie niedziela będzie znowu bardzo intensywna, a co się będzie działo, no to oczywiście zobaczycie może w tym, może w kolejnym filmie, bo będzie się naprawdę dużo działo. Zresztą ten rok będzie, ten sezon będzie wyjątkowy i tego się trzymajmy. I jest polatane. No powiem Wam, że ochłonąłem właśnie, żeby powiedzieć kilka słów. Impreza rewelacyjna. Jeżeli będziecie w Tatralandii, jeżeli będziecie w podobnym miejscu, to ja osobiście Wam to rekomenduję. Oczywiście nie jest to tania sprawa, bo tutaj do połowy czerwca, bodaj, wróć, do połowy grudnia kosztuje to sześćdziesiąt siedem euro za trzy minuty, a później siedemdziesiąt pięć euro. Więc jest, jest to sporo pieniędzy, ale moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto, bo doświadczenie jest niesamowite. I powiem Wam, że gdzieś w, w, w mojej głowie zmieniła się klapka i jeżeli tylko się nada okazja, żeby skoczyć na spadochronie w tandemie, to to zrobię. Już teraz wiem, że to zrobię i skoczę, a jeszcze parędziesiąt minut temu mówiłem, że raczej tego bym nie zrobił. Teraz po trzech minutach latania, po tych doświadczeniach stwierdzam, że jeżeli tylko będzie taka możliwość, to kupię taki skok i, i, i skoczę. Być może tutaj na Słowacji, być może w Polsce, być może w innym miejscu.
Z tyłu Tatralandia, a tutaj Hurricane Factory. O, jaki akcent! <laughs> Serdecznie Wam polecam. No moi drodzy, dzieje się, patrzcie, co się dzieje tutaj. Wszystkie chyba ratraki z Jasnej. Mam przyjemność pokazać Wam, wyratrakować dla Was stoki. Coś niesamowitego się tutaj dzieje. Śnieg sypie. Jutro otwarcie sezonu będzie po prostu idealnie. Mówię tu, mówię tu, bo nagrywam i na telefon, i nagrywam na kamerze. Na razie się rozłączam, bo parę ujęć dla Was muszę zrobić. No co za piękny poranek. Kto by w to uwierzył? <laughs> Jeszcze wczoraj rano, jak jechałem, właściwie koło południa, jak jechałem do Jasnej, bo rano przed południem latałem, <laughs> co mogliście zobaczyć wcześniej na filmie. Pogoda była taka średnia, padał deszcz, ale im bliżej Jasnej, im bliżej ośrodka narciarskiego, temperatura się obniżała i tu już zaczęło sypać. A dzisiaj, jak widzicie, pogoda bajeczna, warunki przednie. Jeszcze wczoraj wyratrakowałem tutejsze trasy, a dzisiaj już będzie ogień. Szybko biegnę, bo za chwilę otwarcie, oficjalne otwarcie sezonu narciarskiego w Jasnej. Przecięcie wstęgi i ruszamy na trasy. O, jak miło. A te widoki za mną, no bajeczne. Naprawdę nie rozumiem tych ludzi, którzy marudzą, którzy narzekają, bo jak widać z moich filmów, można spędzić fantastyczny czas narciarski pod Chopokiem.
Takže na zdravie a trhajme no a poďme do toho. Peknú lyžovačku, samozrejme tade to.
O, co tu się wyprawia? <laughs> Ja. Ja cię. Wow. Jadę na chwilę na południe, <clears throat> ponieważ tutejsze trasy są w słońcu. Sprawdzimy warunki, potem wracam na konferencję prasową, bo tam obowiązki wzywają i zjadę funitelem na Prehibę i tam zaliczę zjazd do Zachratek, do Bielej Puti i potem jeszcze e, trasę wzdłuż pomarańczowej gondoli. Także postaram się wszystko Wam pokazać, jak to wygląda otwarcie sezonu w Jasnej, jakie są warunki. Ja wiem, jakie są warunki, <laughs> bo przecież wczoraj ratrakowałem i tak przygotowałem stoki. Kto nie przyjechał, niech żałuje, bo ruchu nie ma, jeździ się na okrągło, słoneczko świeci, lekki mrozik. No co można sobie więcej wymarzyć na otwarcie? <laughs> Mamy jeszcze listopad, przypomnę, bo pierwszego grudnia jest jutro. Więc jeszcze mamy ostatni dzień listopada, a tutaj po prostu taka bajeczka.
No to ja wiem, ale okrem toho zmene v škole je i tak marniší.
Pozdrowienia dla tych wszystkich marudzących, szukających w dziury w całym, że się nie opłaca, że jest beznadziejnie. <laughs> Naprawdę? <laughs> Ale jest super. Ale jest super, po prostu równiuteńko. Oczywiście pod nartami jest twardo, bo te różnice temperatur robią swoje, swoje, szczególnie tu po południowej stronie. Ale warunki są po prostu obłędne. I jak widzieliście, dzikie tłumy. <laughs> Super, naprawdę rewelacja. Kolejny raz otwarcie sezonu na Chopoku trafione.
Obowiązki zawodowe już za mną. Jestem po konferencji prasowej. O, wiecie, jak to jest. Trzeba pewne rzeczy e, zaliczyć, czy być e, w pewnych miejscach, spotkać się z kilkoma osobami, ale już wracam do Was i zjedziemy sobie teraz z Prehyby w kierunku Zahradek. Zobaczymy, jak tu wygląda czerwona dwójka. A warunki, z tego co widzę, zapowiadają się genialnie. Tu słyszycie, impreza na całego, cała jasna, cały Chopok się bawi i świętuje dzisiaj otwarcie sezonu a w stylu lat siedemdziesiątych. Pod takim hasłem będziemy się tutaj bawić, czy bawimy się tak naprawdę przez cały dzień.
It's calling me like the rainbow. Like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
I co powiecie na te tłumy? <laughs> Oj, na tym Chopoku to się nie da jeździć. Brzydka pogoda, trasy nieprzygotowane i tłumy. Czy piję tutaj do osób, które komentują w ten sposób, że wszystko jest źle? Tak, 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 tak. To do nich jest. <laughs> Przecież termin był zaplanowany. Tutaj nic nie jest zrobione pode mnie. Po prostu. Tak jest na Chopoku. Te, inaczej, tak też może być na, pocho- na Chopoku. A to, że jest dużo ludzi, to świadczy o tym, że ośrodek jest popularny. A to, że czasami wieje, wszędzie wieje. W Alpach też wieje. W Polsce też wieje. Takie są odwieczne prawa natury, moi drodzy. Ale dobrze. Powiem wam, jeżeli będziecie się aktualnie wybierać na Chopok, to krawędzie muszą być żyletki, bo jest twardo, jest dużo śniegu technicznego, który jest przygotowany przez armatki. W związku z tym, że są duże różnice temperatur, bo w nocy jest naprawdę mroźno, w dzień słońce trochę mo- operuje mocniej, więc trasy puszczają. Dlatego zalecam wam naprawdę mieć dobrze przygotowane narty, naostrzone. Będzie miło, przyjemnie i przede wszystkim bezpiecznie.
Tym razem z Priehyby zjedziemy do Bielej Puti na najbardziej przyjazny początkujących, początkującym stok. Zobaczymy, jak tu wygląda przejazd, a później koło Grand Hotelu wyjadę jeszcze gondolą pomarańczową i zjadę trasą, która od tego sezonu jest oświetlona i jest najdłuższą, ale zresztą o tym za chwilę Wam opowiem. A na razie delektujmy się pięknymi widokami, delektujmy się pierwszą, pierwszym dniem jazdy na nartach w Jasnej w tym sezonie. Ten widok mi jest znany, to tutaj szalałem ratrakiem wczoraj. Teraz zobaczę, jak sobie przygotowałem trasę. Ale fajnie było. Warto, warto czasami tak pojeździć, a przy okazji informacja dla Was, że w Jasnej jest taka usługa. Jeżeli ktoś by miał ochotę, to za jakąś tam opłatą, nie pamiętam. Jeżeli w międzyczasie znajdę tą opłatę, to tu gdzieś będzie napisane. Można sobie po prostu pojeździć ratrakiem w trakcie ratrakowania, skorzystać z takiej usługi i zobaczyć, jak to wygląda w praniu, jak się przygotowuje stoki, porozmawiać z operatorem ratraka. Oni, gros z nich dobrze rozumie polski język i stara się mówić tak troszeczkę tak po naszemu, jak tutaj się to mówi, czyli troszkę po słowacku, troszkę po polsku, tak żebyśmy my to zrozumieli, więc serdecznie Wam tego, tego typu usługę i atrakcję w Jasnej polecam. Ostatnia trasa do przejechania, do pokazania Wam, ale nie ostatnia jeszcze trasa na dzisiaj, to znaczy inaczej, nie ostatni zjazd na dzisiaj oczywiście, bo jeszcze przyjdzie jazda wieczorna. A więc na, teraz kilka ujęć z trasy numer dziesięć, która prowadzi nas do Grand Hotelu.
štyri, tri, dva, jeden, svietime! Je to tu, pozrite sa na tú nádheru, verím, že si ju užijete dnes až do dvadsiatej, po iné dni až do dvadsiatej prvej. Je to tak. Večerné lyžovanie v Jasnej. A dá sa povedať, hlavná novinka lyžiarskej sezóny dvetisícdvadsaťštyri dvetisícdvadsaťpäť tu v najväčšom lyžiarskom stredisku na Slovensku.
I proszę bardzo. Wieczorna lyżowaczka w Jasnej jest otwarta. E, najdłuższa trasa w naszej części Europy, dwa tysiące siedemset metrów. Świeci, świeci. Zaraz zabieram Was na górę, aby pokazać Wam, jak to faktycznie wygląda. Czy to oświetlenie jest tak dobre, jak opowiadali o tym przedstawiciele ośrodka. Zaraz wszystko sprawdzimy i to będzie dodatkowa rzecz, jaka, czy dodatkowa atrakcja, dodatko, dodatkowa nowość w tym roku w Jasnej, która będzie nam służyła przez następne lata. I jak Wam się to wszystko podoba? <laughs> Wygląda zacnie. W dole widać gdzieś chmury, że jakaś mgiełka się zbiera, ale w, w zupełności to nie przeszkadza w jeździe, bo gdzieś to tam jest w dolinie. Tutaj w Jasnej piękna pogoda, lekki mrozik, zaczyna się robić tak rzeźko, więc ja za chwilę wpinam narty i pomykam na dół, aby nagrać dla Was ujęcia z tej nowej, a, światłej <laughs> atrakcji w Jasnej. Zapraszam na nocną lyżowaczkę pod Chopokiem. Pod Chopkiem, bo tak mówią Słowacy o Chopoku.
No to zasuwamy! <laughs> Zobaczmy, jak to oświetlenie zostało tutaj skonstruowane, jaką ma moc, czy daje radę, czy nie. I pamiętajcie, wybierając się na jazdę nocną, jeżeli jest taka możliwość, bo ja sobie zdaję że, sprawę, że nie każdy ma, pamiętajcie o jasnych, jak najbardziej jasnych szybach. Ja mam neutralną szybę, to załatwia sprawę, ale jeżeli nie macie, to starajcie się założyć jakąkolwiek szybę inną, jeżeli macie takie gogle, bo w takich goglach typowo na słońce, na lodowiec, no to jest tak średnio. I jak wam się podobało? <laughs> Jak wam się spodobała nowa atrakcja w Jasnej? To tyle. To tyle. Czekam na wasze komentarze a propos otwarcia sezonu w Jasnej. Czekam a na inne komentarze związane z moją pracą, z Jasną, z Chopokiem. Jeżeli chcielibyście się coś więcej dowiedzieć, proszę o komentarz. Oczywiście łapka w górę bardzo się przyda. Subskrypcja jak najbardziej ta. Tak, ponieważ moje filmy w zeszłym sezonie obejrzało ponad sześćset tysięcy widzów, a subskrybentów jest czterdzieści parę tysięcy. Jeżeli jeszcze nie subskrybuj-, nie subskrybujesz, to bardzo proszę. I jeszcze jedna ważna rzecz na koniec. Pamiętaj o tym, że wybierając się do Jasnej, należy wykupić ubezpieczenie takie same, jakbyś jechał, jechała w Alpy. To jest ważna rzecz. Poniżej w opisie do tego filmu jest link do ubezpieczeń turystycznych, do porównywarki ubezpieczeń turystycznych, z których wybierzesz sobie najlepsze dla siebie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję ślicznie, a ja już zmykam do hotelu, bo już mi w rękę <laughs> zimno. I co dalej? Pakuję się, bo o szóstej rano wyjazd na lotnisko. Ale gdzie lecę, zdradzę Wam w kolejnym filmie.